Babciu pobudka. Mała już wymyśliła, co chce zjeść. Nie ma sprawy. Babciu, ocknij się, trzeba działać! Wiem, co robić. Babcia i szefowa kuchni zagniotły ciasto tak szybko, że nawet nikt nie zauważył. Już smażą pankejki. Wygląda pysznie, ale ja zrobię lepiej. Patrzcie, co tu mam. Dodam do ciasta barwnik spożywczy. Placuszki będą w różnych kolorach. O, Andy postanowił przyrządzić coś specjalnego. Spójrzcie na te piękne kolory. A teraz zrobi z nich tęczę. Dodam jeszcze pianek na wierzch i kolorową posypkę. Jesteś taki rozczepany, Andy. Do pancake'ów najlepiej pasuje syrop klonowy i masełko. To prosty, ale wypróbowany przepis babci. Pankejki z syropem klonowym. To już nikogo nie dziwi. A to porcja pancake'ów od profesjonalistki. Podam je z jajkiem w koszulce. Gotujesz wodę w rondlu i wbijasz jajko prosto do wody. A póki będzie się gotować, wezmę plasterki szynki i trochę zieleniny. Ułożę je ładnie pomiędzy placuszkami. Jajko gotowe. Ułożę je na wierzchu. Ładnie, smacznie i bardzo zdrowo. Nadszedł czas, aby mała dziewczynka oceniła wysiłki uczestników wyzwania. Czyje pankejki spodobają jej się najbardziej? Placuszki Andiego były pyszne. A teraz porcja od babci. Mm, pankejki dość zwyczajne, ale też bardzo smaczne. A pancejki szefowej kuchni wyglądają niecodziennie. Jednak surowe żółtko jest dla małej obrzydliwe. Zwycięzcą tej rundy są tęczowe pankejki Diego. Kurwa wygrałem! Pozwól, że ci tu poprawię. Proszę mnie tu nie ciągnąć. Uwaga, wszyscy, mała chce zjeść soczystego steka. Nie ma sprawy! Babcia da radę. Jesteś pewna? Jasne. Ja też dam radę. Okej, biorę i smażę, nic skomplikowanego. Jak można smażyć stek bez oleju? Trzeba dobrze nadpuścić patelnię grillową. Tak? To ja dobrze natłuszczę. Andy, nie powinieneś dodawać tak dużo oleju. Oczywiście lepiej lać go na patelnię, a nie dookoła. Teraz wrzucam na patelnię kawałek mięsa i smażę. O rety, to dopiero. A Robi wrażenie, prawda? Jeszcze jak, ale ja też tak umiem. Na pewno, Andy, tylko żebyś trafił tam, gdzie trzeba. Trafiłem! Ach, ta młodzież. Patrz i ucz się, mój stek jest prawie gotowy. Idealny, medium rare. Teraz można go posolić. Niezły rzut! Też mi coś! Babciu, zobacz, ja też zaraz podrzucę. Jak prawdziwy kucharz! Oj! No! O nie, spadł mi na podłogę! Tak, teraz jest nie tylko surowy, ale i brudny. Porażka, ale może nikt nie zauważy. Żartujesz? Nie można podawać takiego dania. Wiem co robić. Zaleję to keczupem. On przykryje to co trzeba. Jestem geniuszem. Jak pięknie pachnie. Dziękuję, mój stak jest idealny. Muszę tylko dodać gałązkę rozmarynu i gotowe. To ma być dekoracja? Ja mam coś lepszego. Wow! Nie zna sekret słynnego złotego steku Nurseta Gjokce. To będzie stek jak w najdroższej restauracji. Ojej, a to tak można było! Gotowe! Można podawać. Smacznego! No w końcu można spróbować dania. Ta góra keczupu nie wygląda apetycznie. Spójrzcie na to, tu są jakieś włosy i brud. To obrzydliwe. A oto i złoty stek. Ciekawe, czy posmakuje małej. Smaczny, ale bez szału. Ale stek babci pachnie przepysznie. I przypadł do gustu dziewczynce. Prosty, klasyczny, ale za to jaki smak. Babcia wygrała, chora. Nadszedł czas na deser. A mała chce zjeść jakieś fajne lody. Znam pewien przepis. Lody? Zrobi się. To nic okay. trudnego. Oh. Zaraz, zaraz. Jak tam było w tym przepisie? Aha, trzeba posiekać na małe kawałki. Hmm. Posiekać? No dobra, zrobię to naprawdę szybko. Ale fajnie! Ekstra! Ej, ostrożniej, młody człowieku, nie rozrzutaj jedzenia. E, poniosło mnie. Przepraszam, babciu. Tak to jest, gdy amatorzy biorą się za gotowanie? Tymczasem ja mam już wszystko gotowe, pozostaje tylko wykończyć to ładnym podaniem. Lody udekoruję skórką z cytryny, kwaśny smak idealnie skomponuje się ze słodyczą lodów. A gwoździem programu będzie dym z suchego lodu. Tak właśnie podają lody w najlepszych restauracjach. Boże! Voilà. Spójrz na to, to niewiarygodne! Brawo! Babcia też już wszystko zrobiła. Muszę tylko pokroić lody na kwadraciki i włożyć je do miseczki. Całość udekoruję syropem czekoladowym. Ja też już prawie skończyłem. Zwinę lody w rulonik i włożę do miseczki. Udekoruję jeszcze bitą śmietaną. Uwielbiam ją. A teraz posypię wszystko tęczowymi skitelsami. Krupiąca rurka. Kilka ciasteczek Oreo. O, babciu, pożyczysz trochę. No pewnie. Dziękuję. A teraz poleję to wszystko syropem. Ile cukru. Super co? Zobaczymy, które lody posmakują dziewczynce. Fantazyjne podanie od szefowej kuchni. Zachwyciło dziewczynkę. Czas spróbować. Ojej, skórka z cytryny jest zbyt kwaśna. Nie ma ochoty na dalszą degustację. Ale kawałki lodów w syropie czekoladowym wyglądają apetycznie. Niestety smakują średnio. A na koniec kolorowe lody od brata. Wyglądają niesamowicie. Wita śmietana, rurka z Kitelsy. I oto wygrany. Wiedziałem, wiedziałem, babciu przytomnie. Kosi, kosi, łapci, pojedziemy do babci. Nie czas na relaks, kontynuujmy nasz konkurs kulinarny. O, babciu, czy ty jesteś z Francji? Wiesz, jak robi się kruasany? Spokojnie, babcia ma swój sprawdzony sklepik z rogalikami. Trzeba je tylko włożyć do piekarnika i poczekać, aż się zarumienią. O, ja też tak mogę zrobić. Jeden, drugi i do piekarnika. Brawo ja! Dobra robota, wnuczku. Nie toleruję mrożonego ciasta. Fu. Przy okazji nasza szefowa kuchni Mia pracowała w najlepszych restauracjach w Paryżu i zna najstarszy przepis na francuskie rogaliki. Wszyscy królowie Francji jedli kruasany z tego właśnie przepisu. Dlatego na dziewczynkę czeka więc prawdziwie królewski deser. Bratendi i babcia obserwują z podziwem, jak szefowa kuchni przystępuje do pracy. Wow. A teraz czekamy. Kurczę, mi się to tak nie uda. Ale mam pomysł. Do rogalików dodam Nutelle, To pewniak. Mój ulubiony krem czekoladowy z orzechami. To ty wyprawiasz. Czas wyciągać rogaliki. Jakie piękne, rumiane. Andy, o nie, pali się. O, tylko nie to. Brat tak się zajął nutellą, że jego rogaliki się zwęgliły. Co on teraz zrobi? Pachną spalenizną, no nie ma szans. Nie martw się wnuciu i tak świetnie sobie poradziłeś. A ja zajmę się podaniem. Zgrabne nacięcie i można napełnić środek domowym kremem. Dodam truskawki i posypię cukrem pudrem. Voila! gotowe. Można próbować. Spalone rogaliki od brata wyglądają okropnie. Nie zamierza ich degustować. Rogaliki babci są wspaniałe, słodkie i takie pyszne. Małe i bardzo smakowały. Ojej, truskawki, słodka śmietanka i pyszne ciasto zrobione według królewskiej receptury. Bez wątpienia rogaliki szafowej kuchni zajmują pierwsze miejsce. Dziękuję. Zacznijmy od czegoś łatwego. Zróbcie mi frytki z łatwością. Robi się. Akurat chciałem się nauczyć gotować. Podczas gdy wszyscy ubierają ziemniaki, ja lepiej rozgrzeję olej. Nigdy nie może go być za dużo. Olej już prawie wrze, czyli najwyższy czas, żeby wrzucić gotowe frytki. Nie! Stop! Ojej, to się rozpryskuje! Jest gorąco, pomocy! Co ty robisz? O mało nie poparzyłeś nas wrzącym olejem. Olej należy wlewać ostrożnie. Wtedy frytki smażą się równomiernie. Zobacz. To nic trudnego. Frytki są gotowe. Wystarczy dodać trochę sosu. Frytki? Według mnie to zwykłe smażone ziemniaki. Ja zrobiłam prawdziwe frytki. Ale to nie wszystko. Ze zwykłych frytek zrobię fajny przysmak. Potrzebny będzie boczek, sos i oczywiście rozmaryn. Co za aromat! Właśnie, jeszcze nie wszystko stracone. Użyję żelkowych frytek. A jeśli zanurzymy je w syropie truskawkowym, to będą smakowały jeszcze lepiej. Wow, zacznę próbować tych pyszności. Mm, babciu, to jest naprawdę fajne. Oj, nie znoszę rozmarynu. Przepraszam, szefowo kuchni, ale nie podoba mi się to. Ceniłam jednak pomysł z żelkowymi frytkami. Brawo, to jest bardzo smaczne. Teraz nie wiem kogo wybrać. Niech będzie babcia. Kora. tym razem zadanie jest trudniejsze. Musicie zrobić sushi. Come on! Robi się. Znam najlepszy przepis na świecie. Sushi, sushi. wsi na pewno nie mają pojęcia co to jest sushi. Zaraz ukręcę wam takie sushi, że wam oko zbieleje. What? Zwykłe sushi jest nudne. Sushi zrobione z cukierków to już inna sprawa. A w środku będzie pyszna, bita śmietana i żelkowe oczy. Super. No i oczywiście nie można zapomnieć o syropie czekoladowym. Ciekawy pomysł, ja też niedługo będę miała gotowe sushi. Najważniejsze, aby bardzo dokładnie powtarzać za szefową kuchni. Hmm. Jak na razie to nic skomplikowanego. Nic skomplikowanego? Zobaczymy, jaki sushi ci wyjdzie. Hmm. Też umiem dodawać sos. To prościzna. Wow, jak to się nazywa? Awokado? Najważniejsze to żeby dobrze to skręcić, czego ty babciu na pewno nie potrafisz. Tadam, idealne sushi już prawie gotowe. To okropne. Nie zdawałam sobie sprawy, że to sushi jest takie brzydkie. Idealny moment na zawijanie sushi w łososia. Najważniejsze, żeby pokroić rybę w równe plasterki. No i nie można zapomnieć o sosie sojowym. A teraz całość rozkładamy na talerzu. Rybę? Dobra. Gotowe. Mam nadzieję, że jest pyszne. Ojej. W sushi szefowej kuchni wygląda naprawdę atrakcyjnie. Ale nie szkodzi. Mam pomysł. Dlaczego nie zrobić po prostu suszy z ogórków? Jest jednocześnie pyszne i zdrowe. I obrzydliwe. Niby dlaczego. Ogórek jest idealną przystawką do sushi. Wystarczy, że dodam do niego więcej ryżu. To wygląda nieapetycznie. Poczekaj, jeszcze nie skończyłam. No, spójrzcie, jak pięknie. Co to jest? Nigdy nie widziałam sushi z ogórka i ryżu. Fu, nie będę nawet tego próbowała. Ale chętnie zjem słodkie sushi. O, jest dobre, ale mało odżywcze. Został więc ostatni kandydat. O to one prawdziwe sushi. Z wyglądu i ze smaku. Szefowa kuchni wygrała. Dziękuję, ale to było oczywiste. Mam nadzieję, że każdy potrafi zrobić gofra. fra. słyszałem, że trzeba zacząć od ciasta. Myślę, że nie będę miał z tym problemu. Zaczniemy od cukru. Trochę wymieszamy. Super. A teraz dodamy mąkę. Ojej, chyba coś mi wpadło do nosa. Niezłe gofry. To nic strasznego. Kontynuuję. Wysypałem całą paczkę mąki. Jedyne, co muszę zrobić, to dobrze wszystko wymieszać. A teraz moje gotowe ciasto można wlać do gofrownicy. To będą najsmaczniejsze gofry, jakie jadła moja młodsza siostra. O tak, ciasto wyszło naprawdę smaczne i co najważniejsze bez skorupek od jajek. Mam nadzieję, że wyjdzie mi porządny ofer. Każdy dodawał cukru, ale wiem, że cukier jest szkodliwy. Zamiast tego dodam więc dojrzałego kabaczka i zrobię z niego ciasto. Muszę go tylko utrzeć na drobnej tarce. Gotowe. A teraz dodaję jajka. I oczywiście mąkę. Teraz wszystko dokładnie mieszam i dodamy zieleniny do smaku. Tu nawet brzmi obrzydliwie. Ale to ciasto jest o wiele zdrowsze od waszego. Teraz można je wlać do gofrownicy. Pilnujemy czasu, żeby gofer się nie spalił. Masz rację, trzeba pilnować czasu, bo inaczej może dojść do tragedii. Kurczę, a ja zapomniałem o czasie. I Mój gofer spłonął. Jaki gorący! Ale nie szkodzi, zatuszuję ten niezbyt przyjemny wygląd bitą śmietaną, owocami i syropem czekoladowym. No, myślę, że wyszło całkiem spoko. A ja tradycyjnie poleję gofry syropem klonowym. Nie zaszkodzi też odrobina masła. Ale pyszności. A ja moje gofro ozdobie zdrowymi ziołami. Spróbujmy. Zacznę od tego. Ojej! Ten gofer wygląda na spalony. Nie będę tego jadła. A co to jest? Uuu! Te gofry smakują jak warzywa. Nie lubię ich. Co za ochyda. A tu na pewno jest coś pysznego. O tak! Tego właśnie chciałam. Babciu, wygrałaś! Hurra! Nie na darmo się tak starałam. Hmm. Chcę wypić filiżankę dobrej kawy Nie ma problemu Robi się Pościzna. W mojej głowie pojawił się genialny pomysł Gorąca kawa jest nudna Dziś modna jest kawa na zimno, czyli frappuccino Do dużego słoika trzeba włożyć sporo lodu Następnie trzeba dodać do niego pyszny syrop czekoladowy no, i oczywiście nie można zapomnieć o samej kawie. Ta jest ze Starbucksa, tak przy okazji. Przyda się też koktajl o smaku batoników Twix. Trochę go wstrząsnę i użyję zamiast mleka. A ja zrobię najbardziej klasyczną kawę. Wiem, że moja wnuczka ją lubi. No, myślę, że wystarczy. Na koniec trzeba dodać bitej śmietany i jakieś czekoladowe słodkości. Ciastka oreo i batoniki będą idealne. Oczywiście nie możemy zapomnieć o słomce. To za matorzy. No to teraz moja kolejna na robienie kawy. Zamierzam zrobić prawdziwą. Użyję wagi, żeby odmierzyć odpowiednią ilość ziaren. Właśnie tego potrzebuję. Nieleję ręcznie aż będą w sam raz. Patrzcie jużcie się. Dopiero teraz zalewam kawę wrzątkiem. Co? Kawę naprawdę tak się gotuje? Wspaniale. Wlewam kawę do filiżanki. Mleko też ubijam ręcznie. Nie wolno też zapominać o zasadach serwowania. Spójrzcie, jakie to jest piękne. Zacznę od kawy w środku. Babciu zawsze rozpoznaję tę kawę. I muszę przyznać, że nie przepadam za rozpuszczalną. Ta kawa wygląda całkiem fajnie. Pyszna, ale troszeczkę gorzka. Został więc ostatni kandydat. O, to jest naprawdę fajne. Braciszku, wygrywasz tę rundę. Je, yeah, nareszcie. Czego sobie życzy moja Wnusia? Chcę lodów. Znam pewien świetny przepis smażone lody. Aby lody miały odpowiednią konsystencję, trzeba je najpierw grobno posiekać. Proste. Babciu, my też tak umiemy zrobić. Ciach, ciach, ciach! Łatwizna! Uważaj, młoda damo! Nie rozrzucaj jedzenia po kuchni. Tak to jest, gdy amatorzy biorą się za robotę. Nie, no to się nie nadaje. Zrobię je według oryginalnego przepisu. Mleko i śmietana trzeba wylać na płaską powierzchnię. Dodać dowolne owoce. Ja mam truskawki. Teraz wszystko dokładnie posiekam. Gdy masa stwardnieje, można kroić i zwijać w rolatki. Właśnie tak. To też tak umiem. Kroić i zwijać. Nic szczególnego. Teraz przełożę do pucharka i udekoruję. Dodam troszkę bitej śmietany. Wygląda troszkę blado. Przy tęczowymi skitelsami. Nie można też zabraknąć słodkiej rurki i ciastek Oreo. Też zaraz pokroi swoje lody na kawałeczki. Awesome. Oleje je sosem truskawkowym. Babciu, nie tak się to robi. Sos mi się też przyda. Jeszcze mi się. Troszkę owoców. Truskawki, a potem borówki. Na koniec posypka. Tadam! Wyszło doskonałe. Kropny sposób podania. Patrz i ucz się, Jane. Lody można udekorować skórką z cytryny. Kwaśny smak będzie doskonale komponował się ze słodyczą lodów. A skórki z cytryny można wykorzystać do wykonania nietypowej dekoracji. Dodamy troszeczkę lodu, żeby lody dłużej się nie roztopiły. A do serwowania, jak w najlepszych restauracjach, użyję suchego lodu. Jeszcze troszkę dymu i pod pokrywkę. Voilà. Szefowa kuchni postawiła na efektowność niewiarygodne. Lody babci nie wyglądają tak spektakularnie. Tyle składników jest w porcji od siostry. Zobaczmy, które lody najbardziej spodobają się małej glorii. Chcę to! Wow, truskawka i bita śmietana, pycha! O, co to za mgła? Co tam jest? Krety, dokładnie to czego chciałam. Jak dużo dymu? B, jakie kwaśne. A to wygląda dziwnie. I smakuje średnio. Wybieram te. Jupi, wygrałam. Wiedziałam, że ci się spodoba. A co, Gloria znowu chce jeść? Chcę Lizaka. Jak ten kolorowy na patyku? Co? Bo nie widzę zbyt dobrze. A, robi się. Babcia ma w tym doświadczenie. Musimy zrobić gęsty syrop cukrowy. Bierzemy cukier i wsypujemy go do wody. Teraz musimy cały czas mieszać. Też nasz przepisem mo? Ściągasz ode mnie. One zawsze się kłócą. Tak nie wydaje się skomplikowane. Cukier i woda. Okej. Wrzucę to do garnka i wymieszam. Oh. Trzeba sprawdzić temperaturę przed wlaniem do foremek. W przeciwnym razie może pęknąć. Jest idealna. Teraz można wlewać. Dodam tęczowych barwników, żeby było tak, jak prosiła Gloria. Babciu, patrz i ucz się! Tak jest! Gloria chciała wielokolorowego lizaka! Mam akurat naturalny barwnik. Babciu, jaka ty jesteś silna. I to jak? To to jeszcze nic. Można wlać do foremek. A teraz włożę patyczki, zanim zastygnie. Masa zastygła. Można skręcać lizaka. Cuda, nie widzę. Babcia jest pod wrażeniem. Skręcam to w cienki paseczek. A teraz powstanie z tego ogromny lizak. Okej. Okay. Świetnie weszło. Wow. Ojej, chyba coś się pali. O nie, to mój cukier! Spalił się. Wnusiu, ale z ciebie nie do rajda. Co ja teraz zrobię? Dobra, umiem lepić. Moja siostra ma dużo kolorowej ciastoliny. Też zrobię kolorowe paseczki i skręcę je w wielkiego lizaka, jak zrobiła to Emma. Będzie niejadalny. Ale za to jaki piękny. Wychodzi mi całkiem nieźle. Wszystko gotowe. Co wybierasz, Glorio? Naturalny lizak i babci? stylinowe cudo od siostry? Czy smakołyk od szefowej kuchni? Co? Co tego lizaka? Wygląda zwyczajnie. Dziwny smak. Spróbuję teraz tego. Dziwne. Pachnie jak play -Doh. Spróbuję. Tak, to ciastolina. To grzebał w moich zabawkach? Jej, co za piękno! Bardzo słodkie i śliczne. Wybieram tego Lizaka. Kurwa, to moje dzieło. Teraz mam ochotę zjeść chipsy. Tak, to nie jest trudne. Siostra Jane, szefowa kuchni i babcia z entuzjazmem zabierają się do pracy. O proszę. Teraz pokroję ziemniaczki w cienkie plasterki. Ej, ale ja nie mam czegoś takiego. Czym mam kroić? Muszę znaleźć coś odpowiedniego. Tylko co? A, znalazłam. To straszne, o co chodzi? Spójrzcie na te piękne karbowane plastry. Nie Jane, piękne chipsy będą u mnie. Spójrz na tę maszynkę. Można jej użyć do pokrojenia ziemniaków w spiralki. A teraz nabije je na patyczki. I gotowe! Suda na kiju. Babcia wykona danie tradycyjną metodą. Usmażę ziemniaki na patelni. Przecież ona prosiła o frytki, a nie usmażone ziemniaki. Ja usmażę spiralne frytki na głębokim oleju. Rytownica? Też jej użyję. No i gotowe. Pozostaje tylko ładnie podać. Z papryką i solą. Babcia też już skończyła. A moje ładne podanie brzmi więcej keczupu. Wszystko, czego tu potrzeba, to sól. Masz, Gnusiu, zjedz. Babcine chipsy tak pięknie pachną. Chipsy siostry też wyglądają dobrze. Ale chipsy szefowej kuchni. To dopiero dzieło sztuki. Od czego mam zacząć? Co to jest? Jak dużo ketchupu? To na pewno porcja od Jane. Ona uwielbia ketchup. Nieźle, zjadliwe. O, a to co? Smażone ziemniaki? Fuj, zupełnie nie to, co chciałam. Wow, te wyglądają bombowo. Smakują niesamowicie. Pyszne wybieram je. O tak, wygrałam.